Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna. Z tej strony się kłania wszystkim dzisiaj horoskop tygodniowy od trzeciego do dziewiątego sierpnia dla znaków ziemskich, byka, panny, koziorożca. Zaczynamy od byka, zaczynamy rozkład tarota oraz Lenormand. No i żeby nie przedłużać, tutaj ja już się nie reklamuję w, na razie w horoskopach tygodniowych, tylko mówię, moi drodzy, że kontakt ze mną pierwszy poprzez e-mail, który jest pod każdym filmikiem. Dobrze, i zapraszam na horoskop wszystkie byki. Co tutaj u byka od poniedziałku? Od poniedziałku wyjaśnienie pewnych spraw. Może być wyjaśnienie spraw od kogoś z przeszłości. Spotkacie się, będziecie w swoim gronie, będziecie się bawić i radować i wyjaśni się pewna tajemnica. Bardzo sympatyczny poniedziałek. We wtorek również spotkanie z osobami z przeszłości, rozmowy, po, po prostu mogą być to rozmowy przez telefon, bądź też przez internet tutaj i z kimś z przeszłości. Dużo tutaj radości poniedziałek, wtorek te rozmowy przyniosą, ale także i pewne rozwiązania. W środę dobre perspektywy na przyszłość, pomoc od mężczyzny, który jest zaangażowany w wasze życie, może być również związany z waszą pracą i tu może w czymś pomóc, także możecie otrzymać dobrą jakąś radę, wsparcie. U każdego będzie co innego, ale może być na przykład ciekawa rozmowa u niektórych. Tak, bo nie wszyscy mogą otrzymać to wsparcie, nie wszyscy mogą otrzymać pomoc, ale mogą porozmawiać. Także w czwartek rywalizacja w pracy, może być spór, mogą być jakieś problemy w domu, ale tu po tych kartach sąsiednich widzę, że może to być w pracy. Więc proszę uważać na jakieś spory, kłótnie. Nie dawajcie się tutaj, drogie byki, wciągać w jakieś niepotrzebne dyskusje. To jest taki czwartek. W piątek dużo pracy, ale satysfakcjonującej, bo wiecie, za co pracujecie, ale też dobre, udane życie rodzinne. Piątek. Bardzo interesująco. No sobota trochę przeciążająco, możecie mieć zły humor, może Was dopaść jakaś grypa, drobna jakaś taka niedyspozycja. No ale mm, poradzicie sobie, bo już w niedzielę y, to już zapomnicie o tych y, Waszych dolegliwościach sobotnich. Y, Poczujecie dużo radości, także możecie sobie zrobić niespodziankę dla siebie jakąś, spotkać się także z jakąś kobietą, koleżanką, mamą, która dobrze doradzi. Dużo radości i wsparcia w niedzielę, także dzień spędzony może być na zakupach, może być dzień spędzony w jakimś gronie kobiecym, bardzo miło, sympatycznie. W zdrowiu, no co tutaj jest w zdrówku? Zdrowie, no proszę uważać na skoki, tu mogą być albo ciśnienia, jak się zdenerwujecie, albo temperatury. Ogólnie zdrowie nie będzie złe, ale tu mogą dojść sprawy hormonalne, no i trochę przeziębieniowe w tym tygodniu u byka. Ale mm, będzie dużo radości w niedzielę, więc pozytywnie zakończy się ten tydzień dla byka. No i moi drodzy, jeśli horoskop się podobał, to zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału. No i zapraszam teraz wszystkie panny na wysłuchanie horoskopu od trzeciego do dziewiątego sierpnia. Co tutaj u panien będzie się działo? Czy ma karty Lenormand? To jest tak, w poniedziałek no jakieś straty, mogą być finansowe, mogą być yy, emocjonalne. To mi się wydaje, że będzie strata jakaś związana z przyjacielem. Może ktoś tutaj Was zawiedzie, może jakieś spotkanie nie dojdzie do skutku. Nic groźnego, ale tutaj będzie trochę, yy, trochę przykro pannie. We wtorek proszę uważać tutaj na osoby, które mogą tutaj coś za Waszymi plecami ukrywać. Jest pewne zagrożenie, aby nikt Was tutaj nie okradł ani nie oszukał we wtorek. Jest jakaś zdrada koło panny. W środę może być spotkanie w większym gronie, bądź też Gdzieś na zewnątrz możecie wyjść na jakiś koncert, gdzieś na jakąś wystawę. Także może być spotkanie z kobietą, bardzo sympatyczna środa. I taki ten tydzień przeplatany, bo już tutaj w czwartek znowu będziecie się zamartwiać i sami siebie straszyć, trochę taka karta strachu. Dzień spędzicie w domu i będziecie trochę się obawiać, jakieś lęki tutaj mogą Was dopaść, ale tak, że po prostu no, trzeba jakieś zioła sobie wypić, zapodać i tu wszystko minie. Ja bym tak proponowała. W piątek podróż może być, podróż gdzieś nad wodę, podróż, która może przynieść dużo radości, takiego spełnienia. Sobota, również wiadomości od mężczyzny, może być trochę nerwowo, może będzie chciał się spotkać mężczyzna z Wami i tutaj będziecie planować właśnie jakieś spotkanie, tak? W niedzielę również na Waszej drodze stanie ktoś, kto nie będzie do końca szczery. Proszę uważać na osobę, która w niedzielę będzie tutaj z Wami rozmawiała, spotykała się z Wami i tutaj mówię o niedzieli, że ktoś nie będzie do końca szczery, nie będzie to zbyt miłe i przyjemne. Tak może być, ale nie musi. To jest horoskop ogólny, moi drodzy, ale tu w zdrowiu, w zdrowiu korzonki, tutaj dolne partie mogą dokuczać, problemy z zatokami, z uszami, ale też, moi drodzy, tutaj niektórzy mogą wybrać się do lekarza, zmienić lekarza. Jeśli horoskop się podobał, zapraszam wszystkie panny do subskrypcji tego kanału. I teraz zapraszam Koziorożca do wysłuchania horoskopu od trzeciego do dziewiątego sierpnia. Co będzie tutaj się działo u Koziorożca? Sporo mieczy dosyć.
Dobrze, tutaj koziorożec, poniedziałek, trochę strachu, jakieś rozmowy czekają Was, będziecie się czegoś obawiać, może tu sprawy będą dotyczyły urzędu, bo we wtorek również jest jakaś sprawa do załatwienia z urzędnikiem, może trzeba będzie coś podjechać i załatwić. Taki tydzień troszeczkę nerwowy i dużo spraw do załatwienia, z tego co widzę, że już od poniedziałku będziecie się martwić może tą wtorkową sprawą urzędową. W środę natomiast, drogie koziorożce, czeka Was bardzo dużo pracy, ale też niektórzy mogą właśnie wybrać się gdzieś do jakiegoś urzędu, mogą mieć też jakąś wizytę u lekarza, bądź też załatwiać jakieś ubezpieczenia, coś właśnie z, y, związanego z urzędami, z różnymi y, tutaj przedsiębiorstwami publicznymi. Środa. Czwartek, no ktoś może Was tutaj z domowników zranić, wyprowadzić z równowagi, możecie czuć się trochę zranieni, poszkodowani, może być również jakaś wymiana zdań z domownikami, albo też jakiś no, drobny problem domowy, czwartek. Piątek, no będziecie osądzać tu może partnera, bądź partnerkę, bądź też niektórzy będą mieć sprawę w sądzie, albo też jakąś sprawę urzędową, którą trzeba będzie załatwić. Także taki dosyć ten piątek też zajęty u koziorożca. W sobotę proszę uważać na mężczyznę, może okazać się nieszczery, fałszywy, może na przykład plotkować za waszymi plecami, bądź nie daj Boże, może to być złodziej, jakiś oszust koło was w sobotę. Tak więc proszę zwrócić uwagę, kto się będzie kręcił tutaj koło koziorożca. No i niedziela też będziecie się buntować, jakieś drobne problemy, mogą być jakieś kłótnie, mogą być jakieś drobne spory, bunty tutaj z waszej strony. Także trzeba się trochę powstrzymać, pewnie będzie w tą niedzielę. No i taki to tydzień, moi drodzy, tak jak to w życiu czasem bywa, no dużo mieczy, tutaj siedmiu kart wyciągnęłam, dwa, cztery, pięć kart tarota, które mówią tutaj właśnie miecze o niezbyt takich przyjemnych sprawach. No ale niestety, tak jak to w życiu, jeden dzień przyjemniejszy, drugi dzień yy, słabszy. Trzeba sobie jakoś przeczekać ten tydzień. Wiadomo, że nie u wszystkich tak, ale w zdrowiu, moi drodzy, jeszcze powiem. Uwaga szczególnie na kręgosłup i ręce oraz nerwobóle. No, może Was główka boleć, może jakiś ból powrócić. Może też niektórych czekać zmiana na przykład lekarza, leczenia. Coś tu może mm, zmienicie w swoim zdrowiu. Dobrze, jeśli horoskop się podobał, to tyle. Wiadomo, to jest horoskop ogólny, moi drodzy. Nie dla wszystkich tutaj będą te aspekty zdrowotne, te sytuacje, ale taki ogólny zarys dla koziorożca w postaci właśnie mini horoskopu tygodniowego. Zapraszam serdecznie na mój kanał, do subskrypcji. Pozdrawiam raz jeszcze i do usłyszenia.